Cześć wszystkim, ja jestem Ola, witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuje. Mój strój i miejsce może wskazywać tylko na jedno, na to, że będzie to odcinek w terenie. Chciałabym wam, Was zabrać. Kolejne ciekawe, miejmy nadzieję, miejsce na mapie Warszawy będzie to biobazar. Okazuje się być tak blisko mojego miejsca zamieszkania, że nie wiem, jakim cudem mogłam o nim wcześniej nie wiedzieć. Wyposażyłam się w naładowany telefon. Słuchajcie, mam tu nawet mikrofon, żeby dobrze było mnie słychać. Jedziemy na łowy, łapać ekologiczne produkty i zobaczyć w ogóle, co to miejsce ma nam do zaoferowania. Dotarliśmy do celu. Tutaj znajduje się fabryka Norblina, nasze miejsce docelowe. W oddali widać Pałac Kultury i Nauki, więc jest to bardzo centralna lokalizacja. Tutaj obok fabryki dookoła są różne miejsca, między innymi muzeum, kino, różne restauracje. Bo to miejsce ma swój historyczny aspekt. Fabryka Norblina to dwa hektary terenu na warszawskiej woli przepełnionego niezwykłą historią. Obszar, który przez lata był zaniedbaną perłą poprzemysłowej architektury przekształcił się w nową część miasta z biurami, sklepami, restauracjami, kawiarniami, foodtownem, ekologicznym bazarem, który jest właśnie głównym punktem naszej dzisiejszej wizyty, butikowym kinem i otwartym muzeum upamiętniającym historię jednego z największych przedsiębiorstw, Przemysłowych dawnego Królestwa Polskiego. Teraz to miejsce jest opustoszałe, bo budzi się do życia głównie wieczorami, a w szczególności latem. Tu widać ogródki, normalnie naprawdę jest tu tłum ludzi, w szczególności właśnie w wakacje, a tutaj idziemy sobie praktycznie sami. Dotarliśmy, słuchajcie, biobazar. Jejku, jak tutaj jest pięknie, i wydaje mi się, że to są chyba stare mury fabryki, zachowane. A tu już ta nowa, dobudowana część, pasująca do tej starej, jest i napis Biobazar. Wchodzimy. Biobazar w fabryce Norblina powstał w 2010 roku jako pierwszy ekologiczny targ w Polsce. W swych początkach funkcjonował w starych murach byłej fabryki Norblina przy ulicy Żelaznej. Gdy w 2017 roku rozpoczęły się prace rewitalizacyjne obiektu, targ przeniósł swoją siedzibę na mokotów po to, by we wrześniu 2021 roku wrócić do miejsca, w którym się narodził. Dziś biobazar otwarty. Jest jest aż 5 dni w tygodniu, od wtorku do soboty i tworzy go niemal 60 wystawców. Większość produktów na Biowazarze posiada certyfikat ekologiczny. Są to produkty polskie i sprowadzane z zagranicy. Możemy tu kupić ekologiczne mięso, oryginalne sery z Francji, przepyszne oliwy, octy i sosy balsamiczne sprzedawane na wagę. Jest też stoisko z przeróżnymi zakwasami, przeróżnymi zdrowymi miksturami na przeróżne dolegliwości. Jedno z ciekawszych stoisk to było stoisko z czarnym czosnkiem. Niestety dźwięk mi się nie nagrał, a pan tu tak pięknie o tym czosnku opowiadał. Czarny czosnek powstaje w wyniku fermentacji białego czosnku i jego właściwości zdrowotne są dzięki temu procesowi spotęgowane. Smakuje to po prostu przepysznie. Ja zakupiłam jeden z tych produktów i pod koniec filmu pokażę Wam moje zakupy i będę je oczywiście dla Was testować. Z ciekawostek, na biobazarze możemy kupić nawet. Prosecco czy wino z certyfikatem ekologicznym, gdyby ktoś chciał. Oczywiście są świeże owoce, warzywa yy, z upraw ekologicznych, gotowe dania obiadowe, stoisko z ziołami i zdrowotnymi naparami, no i jest nawet stoisko z ekologicznymi produktami do sprzątania. Po zakupach możemy zatrzymać się w cudownej kawiarni, tuż przy samym wyjściu z biobazaru. Ja zamówiłam przepyszną drożdżówkę ze śliwkami i czekoladą i kawę. Przysięgam, pani wymieniła mi chyba z 15 rodzajów mlek roślinnych do kawy. W ogóle pod fabrykę Norblina prowadzą dwa tramwaje, dziesiątka i 11, tuż pod samym wejściem się zatrzymują. Ja już wracam do domu z fabryki Norblina. To miejsce jest czynne. Pięć razy w tygodniu, od wtorku do soboty. Dzisiaj jest wtorek i tam było dosyć pusto. Trochę krępowałam się nagrywać, bo momentami byłam jedyną osobą na e, jakimś stoisku i oczy sprzedawcy były we mnie wlepione, co mnie dosyć krępowało. Ponoć najbardziej ruchliwe dni to. Piątek i e, sobota, wtedy tam się dużo dzieje. Jest dużo więcej stoisk, nawet niż dzisiaj. Więc może jeszcze kiedyś wybiorę się tam w weekend. Słyszałam, że jest jakieś gotowanie na żywo, plus w ogóle dużo różnych takich e, e, atrakcji. No, a oprócz samego BioBazaru, na, w fabryce Norblina jest multum restauracji. Głównie tam są przecież lokale gastronomiczne. E, I kilka wpadło mi w oko w, w tych godzinach porannych. No, ledwo tam ktoś się pojawia. To zaczyna tętnić życiem wieczorami, a w szczególności latem, kiedy ogródki są pootwierane. Więc bardzo możliwe, że zrobię jeszcze jakiś taki odcinek, e, jakie tam są knajpy. Być może ktoś z Was będzie się chciał skusić i odwiedzić jakąś z mojego polecenia. Ja już wróciłam do domu i podzielę się z wami moimi zakupami. Na pierwszy ogień idzie pasta z czarnego czosnku. No więc czarny czosnek powstaje w wyniku fermentacji czosnku białego w bardzo określonych warunkach. Proces jest długotrwały i polega na poddaniu czosnku białego wysokiej temperaturze i wilgotności przez kilka tygodni. W wyniku tego procesu zmienia on swoją konsystencję, kolor, stając się ciemnobrązowym lub nawet Czarny. Jednak nie tylko kolor się zmienia, czarny czosnek zyskuje także specyficzny smak, taki słodko pikantny. W porównaniu z klasyczną wersją tej rośliny, a jak smakuje zwykły biały czosnek, no to każdy wie. Proces fermentacji powoduje, że czarny czosnek zawiera znacznie więcej przeciwutleniaczy niż czosnek surowy. Cena za taki malutki słoiczek to 37 zł. Kupiłam jeszcze taką butelkę soku, szot rozgrzewający imbir kurkuma Bios. Tutaj widać z certyfikatem. Cóż to jest takiego? Ekologi ekologiczny szot rozgrzewający imbir i kurkuma powstał przez połączenie soków tłoczonych z owoców i korzeni ekologicznych. Nie zawiera dodatku cukrów ani wody. E, zawiera naturalnie występujące cukry. Najlepiej spożywać w porcjach około 100 ml. Każdego dnia to jest butelka półlitrowa, więc można sobie codziennie takie szoty zdrowotne wypijać, w szczególności w okresie jesień zima, żeby wzmocnić trochę swoją odporność. A cena takiej butelki to 57 zł. Znalazłam jeszcze takie stoisko z ziołami przeróżnymi leczniczymi na różne dolegliwości. Dostałam taką również ulotkę z. Produktami, jakie mają na tym stoisku. Jak widzicie, tutaj są przeróżne dolegliwości. Z tyłu jest opisane, kto to robi e, i tak dalej. Jest nawet numer telefonu. Powiedziano mi, że jeżeli mam jakiekolwiek pytania, można dzwonić i się pytać. Także. Fajnie, ta konkretna najelita naprawdę ma obiecujące właściwości. Receptura wykazuje działanie przeciwzapalne w obrębie jelit oraz błony śluzowej przewodu pokarmowego. Zawarte zioła uszczelniają jelita i łagodzą podrażnienia. Ponadto działają powlekająco i chronią przed mikrokrwawieniami. Receptura polecana jest w szczególności przy zapaleniu jelita grubego, co tutaj wchodzi w skład tego Ziele piku, krwawnik rdes ptasi. Nie wiem, co to jest. Len, owoc kopru, nagietek, korzeń lukrecji. Należy to zaparzyć rano w 600 ml wrzącej wody, pod przykryciem trzymać 20 minut i podzielić na trzy porcje, które wypijemy w ciągu całego dnia. No ciekawe. No jak nie pomoże, to na pewno nie zaszkodzi. Ja bardzo wierzę w moc ziół i w moc zdrowego, ekologicznego mmm, odżywiania.